Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego się rozstaliśmy? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Królowa Mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec. Wynik, odpowiedź, rada, Mag. Sedno, Królowa Mieczy. Ktoś nas oszukał lub wykorzystał. Człowiek teraz preferuje kontakty oparte na rozmowie. Ktoś nas mocno krytykował, że trudno nam było wytrzymać z tą osobą. A my uważaliśmy, że nic nie mamy sobie do zarzucenia. Również należy zadać sobie pytanie, czy mieliśmy dobre intencje wobec tej osoby i dlaczego strona przeciwna nas krytykowała. Pokazały mi się tutaj dwa oblicza, kobiety i mężczyzny. Również została odkryta prawda. To też jest dom z surowymi zasadami. Tak naprawdę to tutaj była duża samotność w związku. Tutaj też mogło być zabrane nam prawo do decyzji, prawo do wolności, prawo głosu. Ten związek był kierowany jedynie głosem rozsądku, a zabrakło miłości. Weszliśmy w związek bez miłości. Brakiem naszej miłości czy strony przeciwnej do nas. I to jest duża porażka życiowa dla obu stron. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec. To jest pozostanie w martwym punkcie. To też jest niemożność wybrnięcia z trudnej sytuacji. To jest również nieodwzajemniona miłość. I człowiek stał się zgorzkniały i wpadł w depresję. Trzeba mieć jaja, aby być z kimś lub mieszkać z kimś, kogo nie kochamy, ale z jakichś powodów jesteśmy z tą osobą. Mogliśmy być przyparci do muru. Przez to zrezygnowaliśmy z własnych celów. Tutaj też mogło być takie poświęcenie się dla czegoś albo dla kogoś. Czyli daliśmy siebie na ołtarz. To też jest ciasnota umysłowa jednej ze stron. Rozczarowanie.
Wynik, odpowiedź, rada, mag. Mag to jest silny pociąg seksualny, ale na seksie, na romansie związku nie zbudujemy. Patrząc na rozkład, to tutaj mogło dojść do manipulacji, aby zdobyć tego partnera dla własnego dobra. Mocno postawiliśmy na siebie, na własne dobro, a zdeptaliśmy tego potencjalnego partnera. I to jest nieetyczne i nieeleganckie, więc wiadomo, że nie zbudujemy związku taką postawą. Pojawiło się również takie wyciszenie, czyli wyciszmy ten nasz błąd lub niekoniecznie naszą dobrą postawę do tego partnera, aby jego zatrzymać przy sobie. Mogły pojawić się osoby trzecie w związku, ale to nie zmienia faktu, że ten partner nie jest dla nas. I szukanie odpowiedzialnych za rozpad związku jest nieodpowiedzialnym zachowaniem. Tutaj jest strata dla obu stron. Manipulacja jest zgubna. Nie tylko dla innych, lecz także dla samego siebie. Robienie siebie ofiary, aby partner nas nie zostawił, po naszych nieczystych intencjach, to uważam, że to są grzechy wołające o pomstę do nieba. To wszystko. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.